Nie masz ochoty już grać gotowymi taliami Pokémon TCG? Chciałbyś spróbować przygotować do rozgrywki swoją pierwszą talię Pokémon TCG? Zapraszamy na poradnik dla początkujących graczy Pokémon TCG, którzy chcą sprawdzić swoje siły w budowaniu własnych zestawów kart przygotowanych do swoich prywatnych pojedynków. Poznanie zasad budowania talii w kolekcjonerskiej karciance Pokémon TCG to podstawa rozumienia całości zasad funkcjonowania samej gry, bo jednym z jej kluczowych elementów budujących rozgrywkę jest właśnie sztuka konstruowania indywidualnych talii, które przygotowujemy do pojedynków. Proces zbierania kart, szukanie odpowiednich egzemplarzy, które będą tworzyły całość gotową do rozgrywki, to jeden z najbardziej satysfakcjonujących etapów tej gry. Warto zwrócić uwagę na różne produkty, które mogą wspomóc Cię w pierwszych krokach budowania lub wzmacniania zestawu kart, które udało Ci się zebrać. Bardzo dobrym wyborem na start w kwestii poznania zasad budowania talii jest zestaw Trainer's Toolkit, czyli swoisty wzmacniacz naszych zestawów kart Pokémon, który zawiera dodatkowe karty trenerów oraz niezbędne karty energii. Ponadto znajdziemy tam poradnik, który wskaże nam podstawowe zasady budowy talii i wskaże drogę jej rozwoju. Dobrym wyborem na start i naukę będzie również zestaw Build and Battle Stadium. Oprócz kart energii, trenerów i boosterów mamy również mocne Pokémony typu V-Star lub V-Max oraz dwie niepełne, ale gotowe do rozwoju talie do gry. Wzbogacającym zestawem są też Elite Trainer Boxy, ponieważ znajdziemy tam dodatkowe zestawy kart trenerów, różnokolorowych kart energii, boostery oraz dodatkowe akcesoria, takie jak koszulki na karty, kości obrażeń, znaczniki stanów czy monetę. Polecamy sklep naszego partnera www.pokekarty.pl, gdzie znajdziecie wszystko, czego potrzebuje początkowy, jak i zaawansowany trener Pokémon. Zanim zaczniesz, ważne jest, aby pamiętać, że każda talia musi zawierać dokładnie 60 kart, z co najmniej jednym podstawowym Pokémonem typu Basic i nie może zawierać więcej niż 4 kopie dowolnej karty, z wyjątkiem podstawowej energii. Podstawą jest zrozumienie funkcjonowania rodzajów kart, które budują talię. Jak już wiecie, karty te są podzielone na trzy główne kategorie: karty Pokémonów, karty trenerów i oczywiście karty energii. Karty Pokémonów stanowią rdzeń talii i reprezentują stworki, których będziesz używać w walce, atakując i używając ich zdolności. Pozostałą przestrzeń w talii należy przeznaczyć na karty trenerów, które wzmacniają strategię gracza lub zakłócają strategię przeciwnika, oraz karty energii umożliwiające ataki Pokémonów. Istnieje wiele sposobów podejścia do budowania talii.
Niektóre talie skupiają się na jednym typie Pokemonów, takim jak ognisty lub psychiczny, podczas gdy inne mogą skupiać się na zdolności pojedynczego, mocarnego Pokemona lub szczególnie potężnym ataku. Na początek zabawy w budowanie talii polecamy tworzyć je z jednego typu Pokemonów i stopniowo eksperymentować z ich łączeniem. Jednak należy pamiętać, że Pokemony tego samego typu często mają wspólną słabość. Ponadto musimy używać różnych typów energii, żeby zasilić ich ataki. Szukaj typów Pokemonów, które dobrze ze sobą współgrają. Niektóre typy mają naturalną przewagę, gdy są ze sobą połączone. Nasze początkowe talie powinny być tworzone w formie równomiernego stosunku ilości Pokemonów, kart trenerów i kart energii. Ale mogą być też tak skonstruowane, żeby tę równowagę nieco zdekonstruować. Jednak zawsze w ten sposób, aby balans synergii, współzależności kart był zachowany. Budując swoją pierwszą talię, weź pod uwagę proporcje Pokemonów, trenerów i kart energii. Dąż do równowagi, która odpowiada Twojej strategii, ale ogólne wytyczne to około 20 Pokemonów, 15 kart trenerów i 25 kart energii. Przy tak dużej liczbie dostępnych opcji łączenia ze sobą kart, samo zadanie zbudowania działającej talii może okazać się wyzwaniem nawet dla najbardziej nieustraszonego konstruktora talii. Nie ma recepty na zwycięską talię, ale są sposoby, żeby nauczyć się zasad budowania solidnych i działających talii. Jednym z najważniejszych aspektów budowania udanej talii Pokémon jest wybór odpowiednich typów Pokémonów. Każdy Pokémon ma określony typ, taki jak woda, ogień, trawa, elektryczność. Zrozumienie mocnych i słabych stron różnych typów może dać Ci strategiczną przewagę w bitwach. Zadaj sobie pytanie, jakimi Pokemonami chcesz walczyć, bo to właśnie karty Pokemonów mają decydujący wpływ na to, jaki styl walki, ale też jaką strategię rozgrywki chcesz zaplanować, budując talię z konkretnych Pokemonów. Na przykład wiele Pokemonów typu ognistego jest zaprojektowanych tak, aby zadawać ogromne obrażenia Pokemonom przeciwnika. Podczas gdy Pokemony typu metalowego mają zwykłe ataki, zdolności i dostęp do kart trenera, które zapobiegają lub zmniejszają obrażenia otrzymywane od ataków przeciwnika. Zwróć uwagę, jak na siebie one działają, a poznasz swoje Pokemony. Karty ewolucji Pokemonów są ważną częścią Twojej talii, ponieważ pozwalają Ci przywoływać potężne wersje podstawowych Pokemonów podczas bitew. Upewnij się, że w Twojej talii znajduje się kombinacja kart ewolucji Pokemonów, które pasują do podstawowych Pokemonów. Karty trenerów są niezbędne do zapewnienia wsparcia podczas bitew. Mogą Ci pomóc dobrać więcej kart, uleczyć Twojego Pokemona lub zakłócić strategię przeciwnika. Uwzględnij mieszankę kart trenerów wspierających Dobieranie, leczących i zakłócających, aby zmaksymalizować wydajność Twojej talii. Karty wspierające, czyli karty supportu, to specyficzny rodzaj kart trenera, które można zagrać tylko raz na turę. Ważne jest, aby w swojej talii mieć różne karty wspierające, każda z innymi umiejętnościami, aby mieć opcje na różne sytuacje. Karty stadionów to kolejny rodzaj kart trenerów, które zapewniają ciągłe efekty wpływające na obu graczy. Pamiętaj jednak, że karty stadionów mają wpływ na obu graczy i musisz odrzucić wszystkie inne karty stadionu znajdujące się w grze, aby zagrać ten rodzaj kart. Poszukaj kart stadionów, które dobrze współgrają ze strategią twojej talii i rozważ ich włączenie. Dużą część talii powinny stanowić karty przedmiotów. Mają one nieco mniejszą moc niż supportery, jednak w czasie swojej tury możesz zagrać tyle kart przedmiotów, ile chcesz. Do kart przedmiotów należą również karty narzędzi, tak zwane Pokémon Tool, które można dołączyć do Pokémona będącego w grze, aby zapewnić mu dodatkowy efekt, taki jak na przykład obniżenie kosztu odwrotu Air Balloon. Istnieją rzadkie i potężne karty, które mogą znacznie zwiększyć siłę Twojej talii. Karty te są często trudniejsze do znalezienia i droższe, ale mogą być przełomowe. Pamiętaj, że budowanie talii Pokémonów to ciągły proces i ważne jest, aby eksperymentować, udoskonalać i aktualizować swoją talię w miarę zdobywania większego doświadczenia i dostępu do nowych kart. Przemyśl podejście do swojej rozgrywki i zacznij grać w Pokémon TCG. Powodzenia w rozgrywkach i szczęśliwego kolekcjonowania! Jeżeli szukasz nowych kart do swojej nowo zbudowanej talii, zapraszamy do naszego partnera www.pokekarty.pl.